Cześć, witajcie w drugiej części Warszawskich Sekretów. Tym razem ruszamy w mniej oczywiste miejsca Warszawy, pełne dziwnych historii i miejskich legend. Od UFO po bunkry i tunele. Gotowi? No to zaczynamy! Numer 1. UFO nad Jeziorkiem Czerniakowskim. Rok 1983. Mieszkańcy zauważyli pomarańczowe światła unoszące się nad Jeziorkiem Czerniakowskim. Ufolog Kazimierz Bzowski odkrył tu wypalone ślady i przeręble układające się jak gwiazdy w Wielkiej Niedźwiedzicy. Do dziś nie wiadomo, co to było. Numer 2. Tajemniczy bunkier przy ulicy Nehru. Przy ulicy Nehru stoi stary bunkier z czasów PRL-u. Legenda mówi, że to tylko wierzchołek większego systemu podziemi prowadzących pod Czerniakowem. Numer 3. Przeręble i tunele na Siekierkach. W rejonie Siekierek mieszkańcy opowiadają o dawnych wejściach do technicznych tuneli. Zimą na lodzie widać było dziwne przeręble. Czy to ślad po zapomnianych przejściach? Numer 4. Kapliczka ostrzegawcza na Wałach Czerniakowskich. Niepozorna kapliczka przy Wałach Czerniakowskich powstała tam, gdzie rzekomo przez lata widywano dziwne światła i znaki. Dla niektórych to nie tylko miejsce modlitwy, ale i ostrzeżenie. Numer 5. Dziwne odgłosy spod mostu Siekierkowskiego. W bezwietrzne noce słychać tu metaliczne stukania dochodzące spod mostu. Plotki mówią o wojskowych schronach pod konstrukcją. Coś w tym jest? To były kolejne warszawskie sekrety, miejsca i historie, które pobudzają wyobraźnię. Dajcie znać w komentarzu, która z tych ciekawostek była najciekawsza i czy znacie inne tajemnice Warszawy. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Do zobaczenia!